Jak sobota to do Lidla, do Lidla, do Lidla. Hej, słyszałem, że sobie śpiewasz i postanowiłem nadać ci lepszą nutę. Jak sobota to do Lidla, ale w resztę tygodnia to do Biedronki, bo jest tańsza. O. Święto ziemniaka, Polak godny jest promocji na ziemniaki. Tak? Przegiąłeś. Teraz wszystkim wyślę SMS-ki o tym, że u nas jest tańszy papier toaletowy. Hehehehehe. A u nas jest tańsza kapusta. Boli głowa? Weź APAP. Już teraz promocja na APAP.